Dzisiaj w planie mam przysiady. To jest świetne ćwiczenie na tyłek. Dobrze, że jakiś trójboista zostawił tutaj swój ciężar. Wezmę sobie pięćdziesiąt kilo, a co się będę pierdolić? Ach. O. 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 Dam radę, dam radę. A. A. O nie, kolejne ćwiczenie i znowu mi nie wyszło. Ale wydupcyła. Ej, Dziopa, nic ci nie jest? Mam już dość tej siłowni. Dziopa, co ty masz na tym patyku? Ściągaj to. I co, mam trenować jak jakaś ciota? Jaka ciota, ej. Słuchaj, ja cię dzisiaj nauczę robić tych przysiadów i będziesz miała piękne nogi, bo pamiętaj, że przysiady nie są najlepszym ćwiczeniem na mięśnie pośladkowe. Dobra, to pokażę ci. Zanim zaczniemy, zwiążemy sobie włosy, żeby się nam nic nie stało. Sztangę trzymasz nachwytem szerzej niż barki, wchodzisz pod sztangę, dwa kroki do tyłu, stopy na szerokość bioder, delikatnie odkręcone na zewnątrz, trzymasz brzuch napięty przez cały czas wykonywania ruchu, plecy w naturalnej krzywiźnie. Ruch zaczyna się od wycofania bioder. Tułów powinien być cały czas wyprostowany, więc nie pochylaj się zbyt mocno do przodu. Bierzemy głęboki wdech. Wydech. Pamiętaj, żeby kolana się nie schodziły do środka, nie odrywaj pięt od podłoża i pamiętaj, że możesz zejść niżej niż kąt dziewięćdziesięciu stopni. Wow! To faktycznie masz rację z tymi ciężarami. A skąd ty to wszystko wiesz? Obserwuję trenerkę z gór na TikToku.